Jeżeli pijesz alkohol częściej niż raz w tygodniu, to lepiej zobacz ten film, dlatego że chciałbym, żebyś miała pełną świadomość tego, co się wtedy dzieje z twoim organizmem. Serdecznie zapraszam. Mam kilka ważnych informacji, dlatego że większość osób wie, że alkohol wpływa źle na organizm, ale nie zdaje sobie sprawy, jak konkretnie wpływa. Więc ja to dzisiaj właśnie w tym filmie wyjaśnię. Czy wiesz, że wątroba jest jednym z najważniejszych organów w twoim ciele? Odpowiada za detoksykację organizmu. Jednak gdy pijemy alkohol, nasza wątroba niestety, ale jest w tarapatach. Regularne spożycie alkoholu może prowadzić do stłuszczenia wątroby, gdzie komórki wątrobowe gromadzą nadmiar tłuszczu, co zaburza jej funkcjonowanie. Aż 90% osób, które regularnie spożywają alkohol, rozwija stłuszczenie wątroby. Teraz wyobraź sobie, że twoja wątroba jest jak taka wielka fabryka oczyszczająca krew. I gdy ciągle pijesz alkohol albo często pijesz alkohol, zaczynasz wypełniać tę fabrykę śmieciami. I zamiast pozwalać jej pracować na pełnych obrotach, to niestety wątroba staje się przeciążona i zaczyna magazynować tłuszcz. I jeśli ten stan się pogłębia, no to może rzeczywiście dojść do alkoholowego zapalenia wątroby. Jakie są tego objawy? Najczęściej to jest właśnie ból brzucha, to jest żółtaczka, to jest gorączka. Brzmi poważnie? To dlatego, że tak jest. Nieleczone zapalenie może prowadzić do marskości wątroby, a nawet do niewydolności tego organu. Więc marskość to już nie przelewki. I wątroba nie może już się wtedy regenerować, a jedynym ratunkiem może być przeszczep. Co prawda wątroba ma zdolność regeneracji, ale ten proces jest ograniczony, dlatego że wymaga znacznego ograniczenia spożycia alkoholu, a najlepiej całkowitej abstynencji. Teraz temat dużo ciekawszy jeszcze moim zdaniem, dlatego że alkohol ma ogromny wpływ na nasz mózg i może zmniejszyć zdolność neuronów do komunikacji, co osłabia pamięć krótkotrwałą i zdolność do uczenia się nowych rzeczy. I badania wykazują, że regularne spożywanie alkoholu zwiększa ryzyko rozwoju demencji alkoholowej. Czyli to jakbyś stale resetował komputer i tracił wszystkie zapisane pliki. Tak, alkohol wpływa na twoją pamięć. Alkohol wpływa także na neuroprzekaźniki, takie jak dopamina i serotonina, co może prowadzić do depresji i lęków. Regularne spożywanie alkoholu zaburza równowagę chemiczną mózgu, co prowadzi do poważnych, bardzo poważnych problemów z nastrojem. Osoby pijące alkohol regularnie mają także wyższe ryzyko udaru mózgu. Spożycie alkoholu zwiększa ciśnienie krwi i może prowadzić do pęknięcia naczyń krwionośnych w mózgu. Szczególnie niepokojący jest wpływ alkoholu na młodych ludzi. Mózg młodych osób jest bardziej podatny na negatywne skutki alkoholu, co może znowu prowadzić do poważnych problemów w jego rozwoju, między innymi intelektualnym i emocjonalnym. Badania pokazują, że młodzież, która regularnie pije alkohol, ma znacznie większe problemy z nauką i zachowaniem w szkole. Alkohol wpływa również na zdrowie serca i układu krążenia. Spożywanie alkoholu powoduje wzrost ciśnienia krwi, co jest jednym z głównych czynników ryzyka dla chorób serca. Regularne spożywanie alkoholu może prowadzić do kardiomiopatii alkoholowej, czyli choroby mięśnia sercowego. Teraz wyobraź sobie, że twoje serce to taki silnik samochodu i alkohol działa jak zły olej, który stopniowo niszczy ten silnik, powodując, że działa coraz gorzej. Może także powodować zaburzenia rytmu serca, takie jak migotanie przedsionków, co zwiększa znowu ryzyko powstania skrzepów krwi. A skrzepy te mogą oczywiście przemieszczać się do mózgu i powodować udar, więc alkohol niestety źle bardzo wpływa. Alkohol wpływa na poziom lipidów we krwi, podnosząc poziom złego cholesterolu LDL i obniżając poziom tego dobrego cholesterolu HDL. Miażdżyca, która może wynikać z tego stanu, jest poważnym zagrożeniem dla zdrowia serca. Trzustka odgrywa kluczową rolę w procesie trawienia i regulacji poziomu cukru we krwi. I teraz spożywanie alkoholu może prowadzić do poważnych uszkodzeń tego organu. Alkohol prowadzi do zapalenia trzustki, które może być ostre lub przewlekłe. Objawy ostrego zapalenia trzustki to nagły ból brzucha, to nudności, to wymioty, a przewlekłe zapalenie trzustki może właśnie prowadzić do trwałego uszkodzenia tego organu i rozwoju cukrzycy. Regularne spożywanie alkoholu zwiększa ryzyko powstania kamieni trzustkowych oraz raka trzustki. I objawy problemów z trzustką mogą być trudne czasami do zdiagnozowania we wczesnych stadiach. Dlatego ważne jest to, żeby unikać nadmiernego spożycia alkoholu. Pamiętaj też, że spożywanie alkoholu może znacząco wpływać na jakość snu, dlatego że teoretycznie pomaga szybciej zasnąć, ale zaburza cykle snu w dalszej części nocy. Powoduje częstsze przebudzanie i fragmentację snu. Regularne spożywanie alkoholu może prowadzić do chronicznej bezsenności. To jakbyś kładł się spać z pełnym bakiem paliwa, ale budził się w połowie nocy z pustym. Twoje ciało nie jest w stanie odpowiednio się zregenerować. Alkohol wpływa na fazę REM snu, która jest kluczowa dla regeneracji mózgu i konsolidacji pamięci. Zaburzenia REM mogą prowadzić do problemów z koncentracją, z pamięcią. Alkohol może mieć również szkodliwy wpływ na układ pokarmowy. Spożywanie alkoholu może powodować zapalenie błony śluzowej żołądka, co objawia się bólem brzucha, nudnościami i wymiotami. Może również prowadzić do wrzodów żołądka i dwunastnicy. Alkohol również może powodować refluks żołądkowo-przełykowy oraz zespół nieszczelnego jelita, czyli bardzo popularne schorzenia, szczególnie w ostatnich latach. Pamiętaj o tym, że alkohol również może wpływać na zmniejszenie wchłanialności składników odżywczych, więc przez to też mniej witamin i składników mineralnych może wchłaniać się do Twojego organizmu i Twój organizm po prostu w mniejszym stopniu może je wykorzystywać. Alkohol ma prawie tyle samo kalorii co tłuszcz. Wiele napojów alkoholowych zawiera dodatkowe kalorie z cukru. Alkohol wpływa na metabolizm, hamując spalanie tłuszczów. Regularne spożywanie alkoholu może również prowadzić do odkładania się tłuszczu w okolicy brzucha, co jest niestety szczególnie szkodliwe dla naszego zdrowia. Alkohol tak samo wpływa na destabilizację hormonu głodu i sytości, co znowu może prowadzić do przejadania się. Więc jak widzicie, nasz organizm praktycznie cały reaguje na to, gdy spożywamy alkohol. I całe ciało reaguje źle, gdy ten alkohol spożywamy. Oczywiście, gdy spożywamy go raz na jakiś czas, nasz organizm sobie z tym poradzi bez problemu. Jednak jest to trucizna, która w każdej ilości jest zła i im częściej ją spożywamy, tym gorzej nasz organizm będzie funkcjonował. I pamiętajcie, najgorsze w tym wszystkim jest to, że ta trucizna nie działa natychmiast. Ona działa jak taka bardzo wolno tykająca bomba. My po prostu stajemy się coraz bardziej, powiem, zdegradowani, coraz gorzej funkcjonujący, jeżeli chodzi o całość. Po prostu stajemy się coraz mniej zdolni do funkcjonowania. To jest okropne, dlatego że osoby, które piją systematycznie, największy efekt tego zobaczą dopiero w późniejszych latach życia. Po 40, po 50, po 60 i tak dalej. Więc osoby, gdy będą w tym wieku, będą znacznie gorzej funkcjonowały od tych osób, które we wcześniejszych latach tego alkoholu tak często i tak dużo nie piły. Bardzo proszę, miejcie tego świadomość, wyślijcie ten film do osób, które ten alkohol spożywają, żeby zobaczyły, co sobie robią. Tyle na dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że ten film się podobał. Dajcie koniecznie znać, jakie jest wasze podejście do alkoholu, bo dlatego, że coraz większa moda jest do tego, żeby nie pić go w takiej ilości. Mnóstwo osób przestaje w ogóle go pić. Bardzo proszę, dajcie mi znać, jak to u was wygląda i oczywiście osoby, które chcą ze mną w Strefie Przemian współpracować, serdecznie zapraszam. Strefaprzemian.pl, macie link poniżej do tego filmu ze zniżką. Więc jak chcecie sobie przetestować naszą pracę, bardzo proszę, macie gwarancję efektów albo zwrot kosztów, więc nic nie ryzykujecie. Dajcie nam się zaskoczyć efektami, bo zobaczycie, że można inaczej stosować i dietę, i treningi, i podejście do tego wszystkiego, mieć super efekty, a tak bardzo aż tego nie odczuwać. Serdecznie zapraszam, mam nadzieję do usłyszenia i widzimy się w kolejnym nagraniu. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.